Moja żona jest przepiękną kobietą i kocham ją na maksa, to jest moja połówka, ale to się rodziło to uczucie.
Będę trochę pytać o prywatne rzeczy, bo mam wrażenie, że po prostu ciebie, twojej żony i twoich synów jest w mediach za mało, a widzowie uwielbiają waszą całą rodzinkę. Dlatego pytanie numer jeden. Jak wy w ogóle z żoną, z Agatą się poznaliście? Bo to zawsze jest ciekawe.
Pochodzimy z tego samego miasta. Kiedyś była partnerką życiową mojego takiego dalekiego znajomego.
Naprawdę?
Mhm. Ale jeszcze wtedy nie byłem zazdrosny. Wtedy. <laughs> Nie, ale tak naprawdę no, znaliśmy się z widzenia i potem po wielu, wielu latach ona podróżowała i spotkaliśmy się gdzieś tam pomiędzy jedną podróżą, a ja akurat przed wyjazdem na igrzyska do Pekinu, no i ona wtedy chyba do Indii wyruszała, no i żeśmy się umówili, że po powrocie pogadamy. No i jak zaczęliśmy po tym powrocie właśnie już rozmawiać na te tematy związane z kulturami tych państw, no to tak zostało i tak gadamy do dzisiaj po prostu. No to fajna historia.
Ale zaiskrzyło od razu? To była miłość od pierwszego wejrzenia?
Myślę, że najpierw to była przyjaźń. Myśmy się tak zaprzyjaźnili, że do dzisiaj to nas najbardziej scala. Jesteśmy takimi prawdziwymi przyjaciółmi. No i oczywiście no, moja żona jest przepiękną kobietą i kocham ją na maksa, to jest moja połówka, ale to się rodziło to uczucie i to nie jest tak, że na początku to są motyle w brzuchu, ale to jest zauroczenie i jak człowieka się poznaje bliżej, no to dopiero wtedy można stwierdzić, czy to jest ta właściwa osoba. Ja myślę, że bez niej to inaczej bym funkcjonował, właściwie w ogóle. Ona mnie napędza, ona mnie uspokaja, bo jestem nerwus czasem, a ona zupełnie po drugiej stronie jest bieguna, więc jakby no, tak się uzupełniamy.
Ja mężczyzn zawsze, zawsze lubię pytać o to, kiedy poczuli, że to jest ta, że właśnie na przykład, że następuje ten moment, że kurczę, może ja się oświadczę.
Mi się wydaje, że każdy ma też inne odczucia, inne oczekiwania. No, w moim przypadku nie miałem żadnych wątpliwości, bo myśmy się najpierw zaprzyjaźnili, wiedząc, że tam nie ma żadnej kalkulacji.
No jak było w waszym przypadku? Tak, w swoim przypadku, dokładnie.
My jesteśmy ze sobą, bo po prostu chcemy ze sobą przebywać, chcemy rozmawiać, chcemy po prostu się wspierać, inspirować i no i tak to się ciągnie do dzisiaj. Jak ja mam mega doła, to ja nie idę do psychologa, bo ja mam go w domu po prostu. <laughs> No i rozmawiamy sobie. Jak mnie wkurzy, bo też mnie wkurza, to nie ma tak sielanki, no każdy związek ma swoje blaski i cienie, ale też potrafimy to fajnie rozegrać. My się nigdy nie pokłóciliśmy tak, żeby były, nie wiem, ciche dni. Nie wiem, może są ciche minuty, ale generalnie moja żona czasem trzaśnie drzwiami. Naprawdę, no, chociaż jest stoikiem. Tak się dzieje, ale ja wiedziałem, że kiedy my potrafimy rozwiązać nasze kłopoty, właśnie w taki pokojowy sposób, kiedy rozmawiamy o życiu w kategoriach odczuwania i wrażliwości, czego jakby mi się wydaje, że w tych czasach też nie ma, no to jest to. Ja w ogóle nie zadawałem sobie pytania, czy ja dobrze robię, czy nie. Ja po prostu to poczułem i tak jest i tak będzie.
Tak jak wspomniałeś, w każdym związku zdarzają się też gorsze chwile i kryzysy. Czy jest jakaś recepta u was na to, jak sobie z tym radzić?
Rozmawiać, być, Starać się po prostu każdy problem na czynniki pierwsze rozłożyć i jak są zawirowania, nawet tak jak, nie wiem, w przypadku pracy. My mamy zupełnie inne zawody, ale mimo wszystko wciągam moją połowę do mojego świata, a ona mnie w swój świat. I chociaż mi się wydawało na początku, że co ona może mi doradzić, skoro się przecież nie zna na telewizji. Otóż nie, właśnie mi się wydaje, że taki dystans, który takie osoby mają, potrafią dzięki temu jeszcze lepiej doradzić niż fachowiec będący w branży. Także no, to jest recepta, żeby po prostu rozmawiać, żeby nie zostawiać związku, bo się kręci, bo jest fajnie, bo są motyle. Bo motyle mogą po prostu przestać latać. No, motyl krótko żyje, ale jak się pielęgnuje uczucie i poznaje tę drugą osobę i się zaprzyjaźni, ją lubi, no to, a potem kocha, no to to już po prostu nigdy nie wygaśnie.